Dzień dobry, Era Wodnika. Ludzie na całym świecie zgłaszają dziwne objawy. Moi drodzy, wielu ludzi na całym świecie zgłasza nasilenie objawów wzniesienia lub aktywacji ciała świetlistego. Dzieje się tak pod wpływem wielu czynników. Są to rozbłyski słoneczne i wiatry słoneczne, które dosięgają Ziemi. Wpływają na nas również pulsary, komety i inne planety oraz energie spoza Układu Słonecznego. Do tego mamy nierozumne działania ludzkości, a więc smugi chemiczne lub medycyna nakierowana na dochody i tłumienie objawów chorób. Nic dziwnego, że ludzie czują się źle. Ludzkość narażona jest na wpływ świadomej, wolnej woli, która wymknęła się spod kontroli w wyniku niskich wibracji i negatywnych programów większości ludzi. Ci, którzy znajdują się w obniżonym stanie świadomości i są bezpośrednio zaangażowani w niegodziwe działania lub je wspierają, przynoszą szkodę swoim organom fizycznym, świadomości i emocjom. Ale ci, którzy podążają wyższą ścieżką, otrzymują teraz duże dawki światła, co może być bolesne, bo kiedy świadomość i emocje zmieniają się, to nasze fizyczne naczynie zaczyna wyrzucać dziedziczne pozostałości z pamięci komórkowej. Naczynie w cudzysłowie, ciało nasze. Następuje głęboka transformacja i ból pojawia się w dziwnych miejscach. Mogą się zacząć pulsujące bóle głowy, kołatanie serca i wiele innych objawów. Uderzenia gorąca lub bezsenność zdarzają się zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet. Trwoga podrażnia układ nerwowy, obserwuje się stany zmęczenia. W miarę tego, jak te symptomy aktywacji się wzmacniają, ludzie zadają sobie pytanie, czy to doświadczenie naprawdę jest światłem w boskim procesie? O jakim przejściu do lepszego życia może być mowa, kiedy następuje taki straszny upadek i zniszczenie zarówno na ziemi, jak i w społeczeństwie? Oba scenariusze są prawdziwe. Ci, którzy trzymają się niskich wibracji, żyją w swoim świecie i wierzą we wszystko, co jest sztuczne, w pożywienie, w medycynę i w relacje.
Natomiast ci, którzy wyznają wiarę w boską interwencję, doświadczają błogosławieństwa w formie symptomów i aktywacji, które stają się coraz bardziej intensywne, aby następowało głębokie oczyszczenie. Dlatego tak ważne jest, aby w dowolny sposób pozostawać w kontakcie ze źródłem, aby łatwiej było sobie poradzić z tym, co się dzieje. Może być trudno naprawdę zaufać temu procesowi, ale jest to konieczne i pamiętajcie, że duch zawsze was wspiera. Błogosławieństw wam wszystkim.